Rok temu zostaliśmy wybrani na testerów Festool 18V Experience, ale minął kolejny rok i jest nowy zwycięzca. Spośród 500 kandydatów wygrali oni, trzypokoleniowa rodzinna stolarnia Misztal.
Zaczynałem 40 parę lat temu. Nie było maszyn, obrabiarek. Wiele rzeczy robiło się ręcznie.
Całe życie wiedziałem, że w sumie jestem skazany na to, żeby być tak jak ojciec stolarzem.
Z czasem uznałem, że jednak chcę zostać w tym zawodzie, tylko stworzyć własną kolekcję mebli.
Festool wyposaży stolarzy w elektronarzędzia i wyposaży również ich samochód w profesjonalną zabudowę bott.
Będziemy śledzić z kamerą pracę Michała, jego ojca i dziadka i pytać, jakie mają opinie na temat pracy elektronarzędziami Festool.
Przekonacie się, jak przydatne są narzędzia akumulatorowe, te duże i te małe. My już wiemy, jak to jest.
Bardzo się cieszymy, że zostaliśmy testerami w konkursie 18V Experience i zachęcamy do obserwowania naszych poczynań i jak narzędzia akumulatorowe ułatwią nam pracę.
Śledźcie następne odcinki 18V Experience.
Będzie się działo.